O, tu kolega się pyta, jakie ja ponoszę koszty za energię elektryczną. Otóż kolego, no ja 4 lata temu bodajże założyłem fotowoltaikę, jeszcze na tych starych zasadach. No i mogę Ci powiedzieć tak, że przy działalności i u nas naprawdę ja dużo spawam, dużo innych rzeczy. U nas wszystko praktycznie, cały sprzęt, nie? I tu, i w stodole, i w ogóle tu dużo siłowych sprzętów jest. Na pół roku teraz w styczniu dostałem rachunek, dopłaty miałem 1800 tam parę złotych. Także niedużo moim zdaniem, jak przy takiej ilości prądu, co ja zużywam. No bo mówię, u mnie nie jest oszczędzane, jeśli chodzi o prąd, bo nikt po ciemku, jak ja to mówię, siedzieć nie będzie. No i nikt nie będzie wiertarką ręczną wiercił dziur czy coś takiego. Także mówię, u nas się nie oszczędza prądu. Instalację, mówię, fotowoltaiczną posiadam od 4 lat, a dopłaty za ostatnie półrocze miałem 1800 coś tam złoty, a za poprzednie półrocze, czyli od stycznia tam do czerwca, do końca czerwca chyba, miałem 1000, niecałe chyba 100. Także rocznie koszty moje prądu są w granicach 3000 zł. Utrzymanie wszystkiego. Nie? I przykładowo brykieciarka chodzi u nas, można powiedzieć, że pół roku non-stop, tak w roku. O, jakby to tak przedzielił. Tak, także mi się wydaje, że wcale dużo za prąd nie płacę.